Cześć, witam Was bardzo serdecznie w drugim odcinku poświęconym zielonej herbacie. W pierwszym odcinku mówiliśmy o tym, jak bardzo zielona herbata jest zdrowa dla naszego organizmu. Kiedyś zielona herbata była traktowana jako lek. Wcale się nie dziwię, ponieważ można by potraktować herbatę jako takie intensywne zioło, które naprawdę przyczynia się do poprawy naszego zdrowia. I to właśnie omawiam w pierwszym odcinku. Jedna filiżanka dobrej jakości zielonej herbaty przewyższa ilością flawonoidów przeciętne warzywa i owoce. Także naprawdę nie musimy pić aż wielkiej ilości tej zielonej herbaty, żeby czerpać z niej duże korzyści dla naszego zdrowia. Zielona herbata jest to bardzo ogólne pojęcie herbaty niepoddanej preparacji, przykładowo kiszenia, tak jak się to robi w przypadku herbaty czarnej. Rodzajów zielonych herbat na świecie jest bardzo, bardzo dużo i najlepszą jakościowo są gatunki japońskich herbat, a w szczególności herbat z grupy sencha. Taką herbatę uprawia się co najmniej w 90% w Japonii i herbata sencha jest to zielona herbata o naprawdę zielonym kolorze, tak jak sama nazwa mówi, i po zaparzeniu jest ona również zielona. Ona ma największą skondensowaną ilość uzdrawiających składników. Dzieli się na kilka podgrup w zależności od typu, sposobu uprawiania jej, ale także ze względu na sposób preparowania tej herbaty, przygotowywania jej do użycia. I te herbaty różnią się one jakością, smakiem, aromatem, oczywiście sposobem parzenia. Ma to bardzo duże znaczenie, w jaki sposób parzy się herbatę. Bardzo ważna jest długość parzenia i sposób parzenia herbaty, w zależności od właśnie gatunku. Herbatę dzieli się na bardzo tanią, na tą najgorszą, po bardzo, bardzo ekskluzywną. Japońską zieloną herbatę uprawia się prawie że wszędzie w Japonii, ale są takie bardzo, bardzo miejsca znane właśnie z uprawy herbaty, między innymi teren Kyoto, dawnej japońskiej stolicy herbaty, produkują przepyszną, wspaniałą herbatę. Jest to w ogóle centrum, gdzie mieści się wiele dawnych tradycji związanych z ceremonią herbaty. Główne szkoły parzenia herbaty właśnie znajdują się na tych terenach. Są to szkoły parzenia herbaty, które są przekazywane z pokolenia na pokolenie poprzez właśnie rodzinne tradycje. I te szkoły należą właśnie do danych rodzin, które przez wieki do dnia dzisiejszego przetrwały, wydają certyfikaty, mają nad całą tą szkołą i sposobem właśnie szkolenia mają nadzór. Nadal działają, nadal przekazują te właśnie niesłychanie stare tradycje z pokolenia na pokolenie. To jest po prostu wspaniała rzecz. Drugim takim ważnym centrem jest obszar Shizuoki. To niesłychanie duża produkcja herbaty. To jest w okolicach wulkanu Fuji. Jeszcze jedno takie ważne centrum uprawy herbaty, bardzo znane na samym południu Japonii, na wyspie Kyushu.
Tam jest również herbata, którą ja <laughs> bardzo, bardzo lubię. Ja osobiście uwielbiam herbatę właśnie z upraw w Kyoto i upraw południowej Japonii. Wymienię może kilka takich bardzo podstawowych herbat, bo jest naprawdę bardzo dużo gatunków, które są dosyć popularne w Japonii. Opowiem krótko, czym one się różnią. Jedną z najdroższych herbat jest herbata tak zwana Gyokuro. Jest to właśnie typ herbaty sencha o zielonym kolorze. Gyokuro jest wysoką jakościowo herbatą. Jej smak właściwie jest bardzo delikatny, lekko słodki. Aromat ma niesamowicie wspaniały. I przed zbiorami tej herbaty na 3 tygodnie, około właściwie 20 dni, zakrywa się krzaki po to, aby ta herbata pobyła trochę w cieniu, z dala od bezpośredniego słońca. Dlaczego tak się robi? Poprzez trzymanie tej herbaty przez 3 tygodnie w cieniu wytwarza się większa ilość aminokwasów, większa ilość tianiny, zwiększa się ilość alkaloidów. Ta herbata jest bardziej bogata w składniki odżywcze. Można by powiedzieć, że jest przez to bardziej zdrowa. Jej smak jest bardziej słodki, bardziej delikatny i ona jest właśnie najdroższą herbatą. Jeśli chodzi o czas parzenia, to powiem ogólnie, bo to będzie jeszcze w następnym odcinku. Im droższa herbata, tym czas parzenia się skraca oraz temperatura parzenia herbaty się obniża. Później mamy taką herbatę właśnie z tej głównej grupy sencha, zielonej herbaty o kolorze zielonym. Jest to taka standardowa sencha, dzieli się też również na podgrupy. Przeważnie taka standardowa sencha rośnie sobie aż do samych zbiorów właśnie pod słońcem. Jest dopuszczana cały czas do właśnie światła słonecznego. Ona ma taki ostry smak z lekkim posmaczkiem właśnie cierpkości. Ona jest również bardzo, bardzo dobra i w zależności właśnie od miejsca, od sposobu jej uprawy, również warunki klimatyczne, tak jak na przykład Kyoto, a południowa Japonia, no różnią się nieco i ta herbata też może mieć inny smak. Jeszcze mamy pewien rodzaj herbaty, ona się nazywa Kabu Sencha. Jest to herbata również z tego gatunku głównego senci. Na co najmniej jeden tydzień przed samymi zbiorami krzaki się całkowicie zakrywa i nie dopuszcza się w ogóle nawet światła dziennego do tej herbaty. Także ta herbata jest również bardzo dobra i jej smak jest również bardziej delikatny. Później mamy taką herbatę, która jest podpiekana, roasted się mówi po angielsku. To jest herbata o nazwie Hojicha. Ona się wspaniale nadaje właśnie na zimno, chociaż ja ją też bardzo lubię na ciepło, ale tak jak jest na przykład teraz lato, ona się wspaniale nadaje na zimno, z lodem. Po prostu jest przepyszna. Ja uwielbiam zieloną herbatę. Wśród moich ulubionych herbat ona właściwie stoi na ostatniej pozycji, <laughs> ale to nie jest tak, że ja jej nie lubię, ja ją też bardzo lubię, ale piję ją jedynie czasami. To jest herbata z grupy Bancha. Bancha jest również zieloną herbatą o zielonym kolorze, ale poprzez właśnie proces tego właśnie podpiekania ta herbata nabiera takiego brązowego koloru i ona jest właściwie brązowa, I po zaparzeniu ona nie jest zielona, ona też jest brązowa i ma taki specyficzny aromat. Smakuje zupełnie inaczej niż ta standardowa japońska zielona herbata, ale to jest nadal zielona herbata. Jest ona bardziej delikatna, ma mniej kofeiny, nadaje się doskonale dla dzieci. Tak jak wspomniałam, hojicha jest herbatą z grupy herbaty bancia. Bancia jest z kolei jedną z takich tańszych herbat i właściwie ja przyznam się, że jej nawet nie kupuję. Ja ją kiedyś piłam, parę razy ją kupowałam. Ona też jest zielona, tylko że ona jest gorszego gatunku. I właśnie hojicha są to pierwsze liście zbioru właśnie z herbaty bancia. W późniejszym czasie zbiera się właśnie tą bancię i ona już jest taka troszeczkę gorszego gatunku, liście są trochę twardsze. Zbiera się ją właściwie latem i aż do późnej jesieni nawet. No nie jest to dobrej jakości, można powiedzieć, herbata, ale też w Japonii się ją pije dosyć na szeroką skalę. Ona ma również uzdrawiające właściwości. Jest trochę gorsza w smaku, co prawda, ale na przykład doskonale nadaje się po posiłkach, ponieważ ona bardzo efektywnie właśnie spala tłuszcz, tak jak wszystkie inne herbaty, ale ona jest dosyć taka szeroko dostępna przez prawdopodobnie właśnie niską cenę. Także to jest herbata, można by powiedzieć, o gorszym trochę smaku, o gorszym aromacie, ale również ma uzdrawiające właściwości. Później mamy taką herbatę, którą ja niesłychanie bardzo lubię. Przywożę ją dla moich znajomych, obdarowuję tą herbatą naprawdę mnóstwo ludzi, bo <laughs> oni tak ją kochają. O nazwie Genmaicha i ona może być pomieszana właśnie z sencią i z bancią, trochę gorszego gatunku, ale ją się wzbogaca właśnie w lekko prażony ryż. Po zaparzeniu ten ryż dodaje takiego specyficznego smaku tej herbacie. Lekko jest trącona orzechami, no może nie do końca orzechami, ale można by to tak porównać. Ona jest jeszcze dodatkowo zmieszana z takimi małymi kawałkami popcornu. Do niej miesza się właśnie proszek herbaciany. I cała ta właśnie mieszanka tworzy taki specyficzny smak. No naprawdę bardzo dużo ludzi tą herbatę uwielbia. Nawet ludzie, którzy nie są jakimiś tam wytwornymi smakoszami herbaty, też tą herbatę bardzo uwielbiają. Także polecam Wam bardzo gorąco, bo podejrzewam, że większość z Was, jak posmakuje herbaty Genmaicha, to po prostu pokocha tą herbatę od pierwszego razu. Genmaicha również nadaje się doskonale właśnie po jedzeniu, spala doskonale tłuszcz, jest efektywna właśnie w niwelowaniu tłuszczu w organizmie i oczywiście ma oprócz tego właściwości zdrowotne. Pokażę Wam na dzień dzisiejszy moją kolekcję herbat. Ja zawsze mam kilka herbat w swojej kolekcji. Ja mam dwa takie właśnie pojemniczki do herbaty. Tu już tak przesypałam maksymalnie dzisiaj. Ja zawsze używam dwóch herbat. Nie otwieram więcej herbat, ponieważ one wietrzeją. Co najmniej dwa gatunki herbat używam na zmianę. Także tak, to jest właśnie herbata sencha.
Na każdym opakowaniu właśnie piszę, jak parzyć daną herbatę. To jest herbata właśnie z Shizuoka. Ja się na nią skusiłam, ponieważ ja spróbowałam ją w sklepie i ona miała taki bardzo, bardzo fajny smak. Kupiłam tą sobie aż dwie właśnie te sencie. Mają taki smak takiej bardzo zbalansowanej, lekkiej goryczki. Następnie mam herbatę, którą ja również bardzo często kupuję. To jest herbata akurat z Kagoshimy, czyli z południa Japonii, właśnie z wysp Kyushu, moje ulubione miejsce, gdzie bardzo lubię właśnie tamtejsze gatunki herbat. To jest również sencha, jest taka bardzo lekko słodka, wspaniała we smaku, taka delikatna. I to jest trochę lepszy gatunek herbaty, niesłychanie pyszna, także jedna z moich naj, najulubieńszych. Tu mam już właśnie herbatę, ja już ją otworzyłam. To jest również herbata z wysp Kyushu, z tych samych terenów co ta wcześniejsza. Też ją już właśnie przesypałam. Cudownie pachnie, ma taki bardzo wyrafinowany smak, głęboki, wyraźny smak zielonej herbaty. Ja bardzo lubię taki smak, także ona jest również super, super. Właśnie obecnie ją piję. I tak jak wspomniałam, genmaicha, herbata z ryżem, taka codzienna herbata do wszystkiego. A te właśnie są już takie trochę droższe herbaty, lepsze gatunkowo. One się nadają właśnie na takie smakowanie, delektowanie się herbatą. Też oczywiście na co dzień. Po prostu piję je w takich czareczkach, ręcznie zrobionej ceramice japońskiej. Wspaniale one smakują wtedy. Z kolei hojicha, typ herbaty podpiekanej. Tu już mam puste opakowanie, bo jest przesypana. I to jest ta herbata, która stoi właśnie na ostatniej liście moich ulubionych herbat. Tu jest właśnie moja hojicha już przesypana, po brzegi dosłownie. I też są różne gatunki hojichi i ta jest akurat taka zwykła, codzienna hojicha, ale ona jest również bardzo dobra. Dla Was taka rada, jeżeli chcecie kupić dobrą herbatę, na co zwracać właściwie uwagę? Ja polecam Wam kupować herbatę jak najbardziej oryginalną. Nie herbatę chińską oczywiście, tylko oryginalną herbatę japońską. Też trzeba zwrócić uwagę, gdzie ta herbata jest wyprodukowana. Ja nie wiem, czy wszędzie w stronach internetowych to pisze, ale ja na przykład zauważyłam, że pisze, że to jest japońska herbata wyprodukowana albo w Europie, albo w USA i ja absolutnie nie polecam kupowania takiej herbaty. Jeżeli chcecie mieć dobrą herbatę, zagwarantuję Wam, że oryginalna japońska herbata będzie o wiele lepsza niż ta wyprodukowana tutaj na przykład w Europie czy w Ameryce, ponieważ warunki klimatyczne, no, technologie uprawy tej herbaty, po prostu te tradycje w Japonii są tak stare, że oni są mistrzami w uprawie herbaty. Herbatę uprawianą przez prawdziwych mistrzów polecam. Jeżeli kupujecie ją w internecie, zwróćcie uwagę właśnie na miejsce produkcji. Też zwróćcie uwagę na rodzaj liści. Czasami właśnie widać przez opakowanie, jakie są liście.
Herbata powinna mieć piękny, głęboki, nie za bardzo ciemny, zielony kolor i te liście nie powinny być długie. Jeżeli widać takie podłużne trochę liście, to ona się zalicza do tej najgorszej grupy herbaty. To będzie to herbata bancia i ona nie jest dobrej jakości. Krótsze liście, cieńsze liście są gatunkowo o wiele lepsze i polecam Wam właśnie kupowanie takiej herbaty. Też zwróćcie uwagę na opakowanie. Tak jak ja Wam tutaj pokazuję, to są oryginalne herbaty. One nie muszą być kolorowe, ale widziałam takie herbaty jakieś takie przepakowywane, przykładowo, że opakowanie jest takie szare, takie albo brązowawe, nic nie ma za bardzo rysunku. To są herbaty przepakowywane z jakichś wielkich takich właśnie, gdzieś tam przepakowują je na przykład w Polsce, czy tam gdzieś tutaj w Europie przywożą wielkie takie przykładowo jakieś kontenery herbaty sypkiej. Mogę <laughs> zagwarantować, że ona jest wywietrzała i ona nie będzie właśnie dobra. Także jeżeli kupujecie herbatę i chcecie mieć oryginalną japońską herbatę, polecam Wam herbaty spakowane w Japonii. Oryginalne opakowanie już z Japonii, czyli powinno wszystko pisać po japońsku. Z tyłu również, jeżeli macie szansę to zobaczyć, opisane po japońsku, też jak tą herbatę parzyć, to będzie herbata oryginalna z Japonii. Taka herbata jest o wiele lepsza, ponieważ nie jest zwietrzała, która jest, tak jak można powiedzieć, zdjęta z japońskich półek sklepowych. W Polsce jak byłam, to kupowałam herbatę w sklepie ze zdrową żywnością i tam była herbata właśnie japońska sędzia. Tak bardzo się cieszyłam, że tu mają herbatę, a mi się właśnie skończyła herbata. Ja ją kupiłam, ona była na wagę. Ta herbata była pakowana w takim wielkim kuble, że można było sobie ten kubeł otwierać. Oczywiście pani otworzyła ten kubeł, nasypała mi tej herbaty i ja ją przyniosłam do domu i powiem Wam, że ta herbata była zwietrzała. Ona nie była popsuta w sensie, że zwietrzała, że jakaś zjełczała i miała jakiś tam inny smak, że się nie nadawała w ogóle do picia. Ona się nadawała do picia, tylko że ta herbata prawie nic nie smakowała. To było po prostu dla mnie wielkim zaskoczeniem, bo tak widziałam po liściach, ta herbata się tak pracowała w takiej średniej klasie herbaty w Japonii i wyglądało, że ta herbata powinna być ok. Ale no niestety aromat i smak z niej uciekł. Dlaczego? Ponieważ ona była przywożona, wyobraźcie sobie, w kontenerach non-stop otwieranych, przywożona do Europy, gdzieś rozsypywana, rozdzielana na dane państwa, później rozdzielana z jakiejś hurtowni na sklepy i jeszcze sklep sobie gdzieś tam ją rozdziela. Wyobraźcie sobie, ile razy ta herbata była narażona na działanie czynników zewnętrznych, powietrza, wilgotności. Nic dziwnego, że smak i aromat po prostu z niej się ulotnił. Dlatego nie polecam Wam kupowanie takich herbat właśnie w Europie, które są gdzieś tam sprzedawane jako sypkie herbaty. Kupujcie oryginalne herbaty, jakbyście je kupili w Japonii. Jest jeszcze herbata, która jest dosyć popularna, która nadaje się do różnych <laughs> właściwie rzeczy. To jest herbata sproszkowana matcha z innego gatunku herbaty. Ją się właśnie używa do ceremonii herbaty.
Jest ona przepyszna, ja znam kilka jej gatunków i taka właśnie bardzo, bardzo zielona, o takim intensywnym kolorze, wręcz wpadającym w kiwi, jest właśnie najlepsza. One wszystkie właściwie wpadają w kolor kiwi, ale jeszcze są odcienie właśnie tego koloru kiwi, także trudno mi teraz wytłumaczyć, o jaki odcień mi chodzi, bo bym musiała Wam pokazać na kilku tutaj przykładach. Właśnie taki intensywny kolor kiwi i aromat taki lekko słodki, zapach taki lekko słodki, to jest bardzo dobra gatunkowo matcha. Można sporządzać z niej jeszcze drinki, napoje. Ona ma też szersze zastosowanie. Matcha jest niesłychanie zdrową herbatą. Ona bezpośrednio ma oddziaływanie na nasz organizm. Jej pozytywne działanie jest bardziej intensywne niż takie właśnie zaparzane liście herbaty. To tyle w tym odcinku. W kolejnym odcinku pokażę Wam, jak się parzy zieloną herbatę. Jeżeli chcecie rozpocząć swoją przygodę z zieloną herbatą, co powinniście sobie właśnie zakupić, żeby dobrze zaparzyć tą herbatę, jak ją pić, jak się nią delektować, jak ją rozlewać. Są to takie bardzo ważne aspekty. Także do następnego odcinka. Dziękuję Wam za obejrzenie. Pa, pa!